Hej, siemanko, pan Automacik. Słuchajcie, dzisiaj napęd bramy dwuskrzydłowej, napęd podziemny. Zobaczymy, co tam się dzieje. Fotki widać były wymieniane, ale ja podejrzewam, że to jest, tak, napęd Came Frog. Zaraz zobaczymy, gdzie jest tylko centrala. Bo jeszcze nie ma tutaj nikogo, podejrzewam, że jest w środku. Chyba że jest tutaj gdzieś. Jak jest w śmietniku, to jest niedobrze. Łączenie jakieś. A, Czarek, czego ty szukasz? Dobra, tutaj zobaczcie, jest centrala. Także zaraz zobaczymy, co tam się dzieje. Ja będę sobie odpalał to z... Słuchajcie, z jakiegoś tam przycisku. Zaraz sobie coś tam dorobię i tyle, nie? Widać wszystko ładnie tam pochowane, fotki widać. Te połączenie tam, zobaczcie, no jest takie nieciekawe. Stąd nie będziecie widzieć, ale zaraz, zaraz odkręcimy, zobaczymy, co to się w ogóle dzieje. Co mogę powiedzieć? Podejrzewam, że kondensatory już są słabe, nie? Zaraz zobaczymy, jak się da to zdjąć. Dobra, dało się zdjąć. I zobaczcie, tutaj centrala wygląda, nie wiem, czy widać przez te krzaczki, ale tak, zaraz zobaczymy. Tutaj jest na stałym kodzie piloty, pewnie jakieś tam topy. Ja zaraz zobaczę, czy jest zasilanie. Widać, że transformator był wymieniany. I zobaczymy, czy to chodzi. Zaraz tu odpalę z tego wejścia. Bo tak wiecie, jak ja nie widzę, jak ona się otwiera, ta brama, to ja za bardzo nic nie powiem. Mieszkałem tutaj trochę w Bielsku, także zaraz zobaczymy, co tutaj się dzieje. Tutaj jeszcze wideodomofon będzie do wymiany. Ale tak na razie zobaczymy, co to się dzieje z tym automatem. Zobaczcie, wiosna, już wszystko kwitnie, kurczę. Bardzo fajnie, od razu jest, od razu przyjemnie się robi, słuchajcie. Dobra, jak wiecie, kamę odpalamy przez 2,7. 2,7 odpalamy. Może być 1,7, jak jest mostek założony, także to tam, wiecie, dowolność. No i dobra, brama jedzie. Zaraz zobaczymy, ile siły ma.
Ta dobrze ciągnie. Tutaj też dobrze ciągnie, słuchajcie. Tu nie przelatuje. Tutaj coś jest nie tak, bo tutaj za daleko idzie, a tutaj się ładnie zatrzymuje. Zaraz ja tą stronę rozkręcę i zobaczę, bo ona powinna jechać pod 90. Jeszcze trochę pracuje. Chyba że jest automatyczne zamykanie, ale przy automatycznym zamykaniu w kamę nie świeciło lampa, dopiero wyłączyło. Dobra, zobaczymy fotki. Fotka działa. No to tylko tutaj trzeba zobaczyć, bo tutaj coś mi nie pasuje. Idę. Zaraz zobaczę wkrętarkę i zobaczymy, bo ona za dużo się otwiera. O coś się blokuje. Cała puszka się rusza, ale cóż. Zobaczcie, jeszcze śrubki się nawet odkręcają. Fajnie byłoby unieruchomić tą puchę trochę. Ale tutaj już wiele osób chyba było, słuchajcie. Zobaczcie, śruby już są trochę wyrobione. No i dobra. Tragedii nie ma, słuchajcie, naprawdę nie ma tragedii. Te napędy działają w takich warunkach, że wiecie, nie? Ale widać, że puszka się przesunęła aż. A, bo ją, słuchajcie, zobaczcie, puszka aż rozerwało już. O, tu skorodowana jest. Tak, żeby było trzeba ją wzmocnić. Okej. Tak to tutaj wszystko naprawdę, zobaczcie, to, że tu pajęczyny, ale znak, nie ma wody. Tutaj było odwodnienie. Teraz ma gdzie tam wypływać. Zobaczcie, nie jest skorodowane. Chyba że już było wymieniane, nie? Ale tu zobaczcie, naprawdę spoko wygląda. Co, trzeba by było tak naprawdę puszkę całą wymienić, bo ona pękła. Albo chociaż ją ścisnąć i obspawać to. Dobra, to tu już byśmy mieli rozwiązanie, bo to nie jest normalna pozycja bramy. Słuchajcie, zaraz zejdę. Bo wiecie, można zrobić, bo pewnie zrobić tak, żeby tutaj było pod 90. Bo ona teraz jak się schodzi, to jest Bo jak się schodzi, to jest nierówno, nie? Prawie, że jest równo, nie? No to dobra, tutaj by można było... Trzeba tamto poprawić, wiadomo. Bo tak to nie może zostać. To już wiem. Siły ma. Także kondensatory tylko kiedyś tam wymienić. No i tyle, to obczyścić i pospawać, tak? <clears throat> Bo tu, żeby puszkę wymienić, tą całą, to w sumie można by było, nie? Tutaj bramę tylko zdjąć z tych zawiasów. Tutaj wyciągnąć. Czy to jest wspawane? Chyba wspawane. No, zobaczę, jak to wyjdzie. Bo tutaj puszka do wymiany. Albo do pospawania. Do pospawania mniej roboty, wymiana dużo roboty. A jak dużo roboty, to i koszty są większe, nie? Dzisiaj sporo też roboty mam. Zobaczcie, centrala jak centrala, 2,7, tak jak mówiłem wcześniej, i leci, tak? Tu wszystko jest w porządku. Naprawdę spoko. To zobaczcie, wentylacja jest zrobiona, a tam niektórzy mówią, żeby to wszystko zaklejać. Wszystko. No słuchajcie, czasem naprawdę wentylacja, nie zrobicie centrali tak szczelnie, jak to jest, wiecie. To, że ona ma uszczelki i wszystko, wystarczy, że lekko podgięta uszczelka i już się skrapla i tak wilgoć. Para wodna, nie? O, to ja tu się martwię, a tu jest przycisk, zobaczcie. A ja z kabelkiem się martwię. Także dobra. Tu by działało. Centrala działa. Automat też, no zobaczcie. Automat też jako tako działa. Tylko mówię, pospawać tą puszkę, tu by trzeba było ją zaklinować. O, zobaczcie teraz, zobaczcie, teraz ona się zeszła, tak naprawdę. To trzeba by było ją teraz pospawać na zamkniętej bramie. Dobry plan, dobry plan, słuchajcie. Bo teraz, wiecie, docisnęło razem. Bo tutaj nie ma prądu. Zaraz poczekam na właściciela, właścicielkę i pospawam. W sumie to jest dobry plan, dobry plan, póki da się tak łatwo naprawić. I nie trzeba, i dobrze to pospawać i będzie git.
Podklinowałem, ale widać, że cała puszka jest tak jakby lekko skrzywiona. Podklinowałem, już się nie rozchodzi, nie? Tutaj jeszcze coś tam dołożę. Coś tam jeszcze dołożę. Ale tak czy siak warto byłoby wymienić tą puszkę, bo ogólnie do zestawu można dokupić tam jakieś takie blokady, nie? Ale tu jest taka dorobiona. Niczemu ona nie szkodzi, no tylko że tu jest duża siła, nie? Która działa na to. I dlatego to rozerwało. Ja zobaczę, czy to się poddaje. Tu wiecie, ja to na chwilę zaklinowałem. Jak coś, to się weźmie, obspawa. I tyle. Bo naprawdę siłowniki te mają bardzo dużo siły. Bardzo dużo. To nam się może wydawać, że te na takim krótkim ramieniu, ale przełożenie jest bardzo duże. Dobra, mam kawałek płaskowniczka. <clears throat> Słuchajcie, to jest tylko dla testów. Bo wiecie, tamto tak naprawdę, o tutaj, że ona się tam nie schodzi, tak kawałek, to da się wyregulować tą śrubą, nie? To nie ma co się przejmować. Ale ja podejrzewam, że tutaj był już wymieniany ten siłownik. A jak ktoś wymieniał siłownik, to coś mi się wydaje, że nie wymieniał tej puszki, nie? Bo ja wiem, że tu siłownik to jest, wymienić go to jest moment, nie? Zaraz zobaczymy, czy mocno się tu rozchodzi. Bardziej mi chodzi właśnie o to, nie? Czy to, co ja, to prowizorę, co ja tu wbiłem, to wiecie, że to jest tylko prowizora. Trochę się rozchodzi. Kąt już jest optymalny. No, tak żeby było trzeba tutaj pospawać. Ja nie wiem, czy to już raz nie było spawane. No i dobra, także decyzja jest taka, że będzie wymieniona cała puszka. Nie ma co tutaj się bawić tam w spawanie, bo trzeba będzie ją wyciągnąć. Trzeba będzie ją wyciągnąć tutaj dookoła kostki i na suchym betonie ją zamontować, zobaczyć jak tutaj te dreny, jak coś to też wyczyścić dreny i tyle, bo tak jeżeli ona się już rusza, to że ja tutaj, wiecie, tam tylko tutaj zabiłem, no to jest na próbę, tak? Ten profil aluminiowy na próbę, bo ja wiem, że jak tu nawet pospawam, to to w końcu pęknie, słuchajcie, to w końcu pęknie i tyle. Tamta puszka Tutaj ta puszka. O tam widzicie, taka biała. To jest podłączenie fotokomórki. Tej tutaj i lampy centralu. To jest z spina. Spin, także też jadę. Tak, słuchajcie. Takie to dzisiaj roboty. Co dzisiaj mamy? Czwartek. Czwartek dzisiaj jest. Tutaj taka awaria. Także pójdzie co do wymiany ten wideodomofon. Zobaczcie, te wideodomofony Comax tyle lat działają. Naprawdę kiedyś to robili, kiedyś to robili. No i dodatkowo tą puszkę się wymieni, tak? Bo moim zdaniem trzeba ją wymienić. Można by było pospawać, ale jak ona już jest mocno skorodowana, to już i tak trzeba ją od nowa zamontować, bo cała się rusza, ten piach, wszystko się pewnie wymyło. Postawi się ją na suchym betonie i będzie ok wtedy, nie? Bo tak zostawić, tam niby pospawać, to będzie się słabo, będzie się ruszać i tyle, nie? Także trzymajcie się i do następnego, słuchajcie, do następnego.